Agata patrzy się.
Tak?
Ona jest cichą lamparcicą.
Albo panterą.
Panterą. Z tych wszystkich tutaj dziewczyn musiało paść na nią. Trudniej być nie może, ale...
Najtrudniej.
<laughs> Najtrudniej już. Już nie ma trudniej.
No nie.
No nie, no nie, nie ma. Może pan musi być dla niej bardziej jak dżentelmen.
Porywczy.
Ale też porywczy.
Z błyskiem wokół.
Tak. I?
Z rękiem na sercu.
Tak.
Sercem na ręku. Sercem. <laughs> Z rękiem na sercu.
Ale Agacie chyba nie w głowie amory. Czyta list, który odchodząc zostawiła jej Marta.
Treść listu nie jest niczym szczególnym, po prostu parę miłych słów i kilka stwierdzeń na temat tego, że jesteśmy zgranym zespołem i szkoda, że to nie będzie mogło jakby dalej trwać tutaj.
Co, Mynia?
List mi napisała. No miałam nie płakać.
Nie da się czasami.
Nie, przecież nie będę ukrywać, że mi się chce płakać. Jak mi się chce k***a płakać.
Późnym wieczorem na osłodę Kamil i Jarek pieką ciasto, ale w Kamila chyba wstąpił jakiś inny model.
A ty jesteś zainteresowany zupą czy sernikiem, ty?
Panowie, szybciej, bo już mi się ziewa.
Przecież serniczek to jeszcze musi dojść.
No ja go rozumiem.
Jak mi wyjdzie ten serniczek, no to kochane moje, będziecie musiał się odwdzięczyć, nie?
Daj mi też.
No, jeszcze ja nie spróbowałem, on daj mi też, daj mi też. Z laskami też tak ma miałeś ty? Jakbym do twojej dziuni podszedł i powiedział, ej, daj mi też, daj mi też. Od razu. No to co? Myślisz, że zadowolona by była? Kicałaby?
Ja, dziewczyna by była zadowolona.
Co jest? Ty może, ty jesteś, wiesz, ty jesteś taki chojrak, ty.
Ja to sobie właśnie zwizualizowałam.
No.
Ja też.
O poranku kucharze wybitnie się ociągają, ale czas na snucie strategii zawsze się znajdzie.
Tylko no się zastanawiam właśnie, że teraz faktycznie każdy musi grać już na siebie. Nie ma drużyn, nie? No przecież teraz szef nas pewnie złączy znowu, no bo nie może być przecież cztery na trzy, nie? To nie może być.
A w tym czasie na dole powstaje śniadanie.
Jak to będzie chrupało.
O matko.
Ale wiecie co, że ja mam coś takiego, że ja uważam, że w ogóle śniadanie jest najbardziej romantycznym posiłkiem dnia. Uwielbiam klimat taki, takiego wolnego śniadania.
No Dzień się zaczyna.
No tak, tak.
Jeszcze nic nie zrąbałeś.
Jeszcze nic się nie zrąbało.
<laughs> Cały dzień przed tobą.
Zrąbał wczoraj Michał i chyba już to wie.
Chciałem cię przeprosić, Kamil. Jest to racja, że mogę być taki, nie wiem, tak jak wczoraj wszystko zostało powiedziane. No i chciałem za to przeprosić, no.
Zdajecie sobie sprawę z tego, że Kamil na razie robi rzeczy proste.
Ja nie mam nic, wiesz, na swoją obronę, na wytłumaczenie, no może tak się zachowuję. No i przepraszam.
Ciebie też.
Nominuję Michała za ravioli.
Ale Julka jako kapitan powinnaś mieć trochę więcej honoru.
Ach, że siebie.
Nie wiem, no chciałem się bronić, nie wiem, co chciałem tym ugrać. No sorry.
Spoko.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że mniej wiem. Więc nie trzeba mi tego powtarzać.
No wyszło tak, wiesz.
No. Ale?
Ja też w ogóle zero urazy.
No to fajnie, to lecimy dalej.
Lecimy dalej, baby.